Cześć wszystkim, witam Was po raz kolejny w Grających Minotarłach. Minotarły Grajo. Dzisiaj troszeczkę w innej formie niż zawsze. Zazwyczaj nad nami pojawiał się napis Minotarły Grajo, było jakieś logo gry, coś związanego z tym z brzegu i gra nie zajmowała całego ekranu. Teraz na razie będzie to w takiej, a nie innej formie. Nowy ekran do Minotarłów Grajo tworzy się, powiedzmy, koncept arty są, no ale musimy na to poczekać. Póki co jesteście skazani na mła w rogu oraz grę na pełnym ekranie. E, więc teraz tak, na początek leci Pokémon Legends Arceus. E, gra, o której wspominałem podczas e, mojego filmu e, z najciekawszymi premierami dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Gra miała premierę dwudziestego ósmego stycznia i tak sobie od tego czasu pogrywam. Nie przeszedłem jej jeszcze całej, ponieważ e, zajmuje to trochę czasu, ale mam odblokowane trzy regiony, gdzie wiem, że znajomi grający mniej więcej tyle czasu co ja są bardziej w tyle. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Okej. E, gra, powiem tyle, jest mega wciągająca. Przez pierwsze dni, jak miałem, nie mogłem e, odwrócić od niej wzroku. E, to jest moja postać ujeżdżająca Wydera, którego nie mam złapanego, lecz jest to Pokémon, e, którego otrzymałem fabularnie. E, poskradajmy się i złapmy parę Sfili. One tak się słodko toczą, mm, więc zobaczcie. Czy uda nam się złapać? Tak, udało nam się złapać Sfila. Okej, mój Eevee może ewoluować. Jestem ciekaw co... Ale zakradnę się jeszcze i złapię tego Sfila. Ponieważ, zaraz zobaczycie e, na kolejnym Sfilu, jeżeli bym się nie zakradał, co się dzieje? Niektóre Pokémony są bardziej płochliwe od pozostałych i jest to wspaniała rzecz, e, ponieważ do każdego Pokémona musimy inaczej dostosować e, grę. Nie wiem, czy ewoluować Eevee i ewoluuje w Espeona, czy e, w Umbreona. Nie mam dobrego psychicznego, ale Darka też w sumie nie mam dobrego. Dylematy, choices. Dobra, no ale okej. Zobaczcie, tutaj gdzieś sobie biega Spheal. Ja sobie podbiegnę do niego. Okej, w przypadku Spheala jest pocieszny. Nic się nie dzieje, rzucam Pokebola. No dobra, no to Spheal, Spheal był złym przykładem e, Pokemona, który jest bardziej płochy, ale zobaczcie, nie dał się złapać i uciekł. Wsiąkł i go nie ma. Okej, no i tu mamy kolejne Spheale. E, cyk. Rzut. Czy się złapie? Nie, i widzicie? I próbuję uciec. Rzućmy jeszcze raz w niego Pokeballem.
Ok, tym razem Sphere się złapał. Mm, drapiony chyba, e, Skorupi i Drapiony są bardziej agresywne. To może wybierzemy się do Skorupiego. Na Drapiona na razie nie będę się porywał. Zobaczcie. Widzi mnie, jest agresywny i atakuje. Uuu, Drapion od razu też dołączył. To ja sobie podziękuję za taką agresywną e, familię. Mm, nie chcę ryzykować, że nie pokonam Drapiona, bo nie mam dobrego zestawu Pokemonów. Okej. Widzę, że Glemiały e, uciekają, kiedy się z nimi e, spróbujemy zmierzyć. A w oddali zakradnę się do tego Glemiała. A w oddali widzę drzewo, z którego nie dość, że wypadną malinki, to jeszcze powinien pojawić się jakiś Pokémon. Przełożę Pokebole na e, Pokémony. Hmm, którego by tu wziąć? Dobrze. Weźmiemy to. Zobaczcie, moi drodzy. E, Pokémon e, Legends Arceus jest chyba jedną, jedyną wersją Pokémon, gdzie na dziko złapałem shiny Pokémony. I to nie byle jakie i nie jednego, złapałem aż dwa. Shiny Scythera i Shiny Geoduda. A teraz widzę, że mam okazję walczyć z Burmym, którego jeszcze nie mam. Mam zielonego Burmiego i mam e, żółtego Burmiego piaskowego. Tak, mam Grass i e, Sand, a nie mam chyba też Cash? Nie pamiętam, który był. Okej, udało się złapać Burmiego. No to mamy e, Burmy złapane. Gra jest mega wciągająca. O, pokażę wam, e, jak wygląda mapa. Ja jestem tutaj. To jest jedna część mapy, ale to jest cała mapa. Ja mam od-, to jest nasze miasto startowe. To jest pierwszy rejon, to jest drugi rejon i tutaj mamy trzeci. Zobaczcie, ile jeszcze rejonów jest przed nami do odblokowania. E, skorzystam sobie z pomocy, bo widzę, że mam coraz mniej pokeboli. I stworzę sobie dziesięć pokeboli i trzy Great Balle.
Trochę mi się przyda. Rzućmy Pokeballem w drzewo, żeby nasz Pokémon e, coś dla nas wykonał. Na przykład zabrał coś. O, Starly jest bardzo płochym Pokemonem. O, nas zobaczył i od razu spróbuje uciec. Zobaczymy, czy uda się złapać. Udało się złapać. Walrein jest wysokopoziomowy. Niektóre Pokemony na planszy mają czerwone oczy i są bardzo agresywne. Te Pokemony nazywają się Pokemonami Alfa i są silniejsze niż pozostałe dostępne w okolicy. Są one silniejsze. Tutaj mamy zwykłą Tangelę i mojego Rapidasha. Tangela jest na poziomie trzydziestym trzecim, a zbliżmy się do tego cudnego towarzysza. Nie, nie tego oczywiście. Nie Staravia, tylko e, Walreina. Zobaczymy, jaki jest poziom. Staravia dwadzieścia dziewięć, Tangela trzydzieści. Także no nie są to jakoś e, mega wysokie poziomy, patrząc na moje czterdzieści parę, ale gdyby te Pokémon charakterystyczne plansze około trzydzieści, to jest spoczko. Ale zobaczmy, ile. pięćdziesiąt, nie? Patrząc na to, że moje Pokemony mają coś po czterdziestu paru, no to pięćdziesiąt jest bardzo... O mój Boże, czyż to Eevee? Tak, zakradnijmy się do Eevee'ego i spróbujmy go złapać, bo nie wiem, czy wiecie, ale Eevee są bardzo płochymi Pokemonami. I złapać je na dziko jest naprawdę ciężko. Ale udało mi się. To jest mój drugi Eevee, którego złapałem. I widzę kolejnego, proszę Państwa, który uciekł. Także widzicie, yy, ciężko dziś o dobrego Eevee'ego. Aipom. Bardzo fajnie, że w ogóle widać te Pokemony. Kombi, Buizel. A ja potrzebuję troszeczkę Buizel i Cloudzel.
Pokonajmy sobie parę kombi, żeby zdobyć doświadczenie. Nie wiem, czy chcę łapać pszczółkę. Ale zobaczmy, jeżeli taką y, pokona, y, nieważne, tak pokonaj e, kombi. Damy sobie spokój w takim razie nie walczymy. Ale pokonajmy sobie Aipoma. Aipom ma poziom trzydzieści dwa, to jest ciekawostka. To jest jeden z wyższych poziomów dostępnych na dziko w tym rejonie, bo o, pozostałe mają tam jeszcze parę i widzę, że e, wziął i wsiąkł. Powoli zbliża się noc, więc będzie okazja, żeby ewoluować Eevee w Umbreona. Będzie okazja, żeby ewoluować sobie Eevee w Umbreona. Okej, no mamy cztery plate'y, tak, i dobrze. Tak, w ogóle tutaj pojawia się taki wszechpotężny y, Shino, Sinnoh, e, ponieważ nie ma tutaj innej nazwy, ale my wiemy, że ten wszechpotężny Sinnoh, który stworzył świat, e, który tchnął życie w Pokemony, to nikt inny niż Arceus. A część osób może kojarzyć e, wyraz si Sinnoh, Shino, Sinnoh, różnie jest wymawiane, e, ponieważ tak nazywa się rejon znany z serii e, Pokémon Diament Perła czy Platyna oraz niedawnych e, listopadowych remake'ów Brilliant Diamond i Shining Pearl. E, natomiast jeżeli ktoś oglądał e, serial animowany, no to Pokémon Diament i Perła, Galaktyczne Bitwy i tak dalej i tak dalej Wszystkie są, e, odbywają się w rejonie e, Sinnoh. Także stąd ta nazwa. No ale teraz tak, region, w którym my jesteśmy, nie nazywa się Sinnoh, to jest rejon Hisui. Hisui jest dawną nazwą tego regionu, ponieważ rzecz dzieje się, jak pewnie zauważyliście po strojach, po tych dziwnych pokebolach, rzecz dzieje się w przeszłości.
Nie jest to teraźniejszość, tylko rzecz dzieje się w przeszłości. Jak tam trafiliśmy, tylko sam Arceus wie. Jeżeli ktoś będzie grał i chce zagrać od początku, no to śmiało, może zobaczyć. Natomiast dla reszty standardowy time travel. Zostaliśmy wysłani przez Arceusa i spadliśmy ze szczeliny w niebie. Za chwilę pokażę wam tą szczelinę. Znaczy, to nie jest ta e, do końca, z której my spadliśmy, bo ona wydaje się dużo dalej. My spadliśmy na jakąś e, plażę, e, gdzie znalazł nas profesor Laventon. Co my tu musimy? Musimy Basculegiona e, poprosić o pomoc, ale co tu musimy zrobić? E, już sprawdzimy. Jakiego Pokemona musimy złapać, który występuje tylko nocą? D -d -d Dusclops. Ach, Dusclopsy. Moi drodzy, jeżeli ktoś z was ogarnia serię Dusclo- e, Pokémon, no to wie, że Dusclopsy to są Pokémony duchy. No i nasz Iskan e, nie lubi Dusclopsów. Deadwood Hound? Chyba. Ok, musimy jeszcze spojrzeć na mapę, ponieważ wygląda jak ręka. O, faktycznie! O Boziu! Spójrzcie, tak, to wygląda jak ręka. O, wow! Dobra, no to ruszamy. Nie ma lepszej pory niż teraz. Zbierzmy sobie jeszcze jagódki. Dobra, to nie jest Aipom. To jest Ambipom, jego ewolucja. Bo Aipomy mają jeden, e, mają tylko jedną łapkę, nie? Jeden ogonek. Na przykład Ambipom ma dwie. Nie jest to jakaś taka wielka y, zmiana e, ewolucyjna wchodząc do podstawowej formy, ale zawsze coś tam się wydarzyło. To nie jest tak, że on wygląda prawie identycznie, nie? Dobra, Ambipom e, spadł. A ja przy okazji wyleczę swojego Rapidasha.
I może wskrzeszę e, Decidueye'a. Bo też ma się bidulek źle. Powiem wam szczerze, że e, środki lecznicze w tej grze to jest challenge. Zdarzają się, czasami za rzadko. Dobra, to muszę tutaj iść. Nie chcę walczyć z Ambipomem. Dobra. Coś mi się wydaje, że chyba coś, coś źle zrobiłem. Nie, dobrze. Poszedłem chyba nie w tym kierunku, co powinienem. Wow, coś tu mamy? Co to pójdzie? Jest Remoraid? Nie, dobra, bo za chwilę padnę. Nie, dobra, spokojnie, tutaj. Czemu pokazuje mi, że powinienem się udać tam do tego pana jegomościa? Dobra, pędź reniferku, pędź reniferku. Nie, przepraszam, nie widzieliśmy. Czasami zapominam, że mam ustawione pokebole i po prostu... Hmm. Mhm. Właśnie, po prostu. Weasel.
Drifblim. Okej. Dostał. Ostatnio sobie bardzo wyekspiłem Pokemony na Dustoxach, e, więc liczę, że teraz też będzie podobnie. Powiem tak, ogólnie grając w Pokémon Legends Arceus jestem e, bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony grą. E, śmiganie po świecie, e, same walki, łapanie Pokémonów jest fenomenalnie tutaj zrobione. Jest fenomenalnie zrobione. To jest coś zaskakującego. Jasne, znajdą się osoby, które powiedzą, że mogą być to lepsze, mogą być ciekawsze, jada, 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 nie? Ale jest naprawdę dobrze to zrobione. Jest mega dobra gra. Dobra, Jolo, mamy chyba noc. Ewoluujemy sobie Eevee. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie to Umbreon. Sylveon! O! Super! Bardzo fajnie. Ewoluowałem sobie Eevee w Sylveona. Z jednej strony ok, wróżkowy Eevee jest git. Nie powiem wróżkowemu Eevee'emu, że e, nie, nie nadasz się. Ale z drugiej strony, czy ja naprawdę chciałem Sylveona? Bardzo ekscytowała mnie idea a, Umbreona. No dobra, mam drugiego Eevee'ego. Może się uda. Może się uda. A jak nie, no to będę próbował tak długo, aż się uda. Gra jest bardzo fajna, e, możemy customizować sobie postać, mamy kilka różnego rodzaju skórków do wyboru. Jednak co prawda trzeba zapłacić, ale tylko pięćset walutów w grze. To nie jest jakiś majątek, dosłownie na start dostaniemy kilka tysięcy, więc e, jest całkiem, całkiem przyjaźnie. Możemy e, także dostawać nowe ubrania, odblokowywać je. E, niektóre przez Mystery Gifta, niektóre przez, e, kupno. A może w przyszłości sobie stworzymy jakieś kody na ubrania, kto wie, jak to będzie. Mam nadzieję, że będą przez jakiś czas, przez długi czas rozwijać tę grę, bo naprawdę warto i bardzo bym chciał, żeby przyszłe e, gry Pokémon wyglądały w ten sposób. Może nie były identyczne, ale żeby tak to wyglądało. Bo naprawdę, naprawdę jestem mega pozytywnie zaskoczony, jak ta gra siadła mi do gustu, jak ta gra przypadła mi do gustu. Także mm. Dobra, moi drodzy, e, tak mniej więcej wygląda Pokémon Legends Arceus. E, mamy swoje Pokémony, mamy tutaj e, Pokémony, które nam pomagają, ale nie są nasze. E, nie tylko o, ten jest Ursa, e, Ursaring. Okej, e, także to co? Moi drodzy, ja wam dziękuję za Pokémon Legends Arceus. Zobaczycie, e, może będę miał więcej filmów. E, mam na zamiar streamować na Twitchu, także kto wie, może dołączycie kiedyś do wspólnego słuchaniska. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!